Wszystkich fanów klocków LEGO zapraszam do Lubartowskiego e, Ośrodka Kultury e, na zajęcia z programowania w, z klocków LEGO. Uczymy się programować, uczymy się konstruować fajne e, konstrukcje. E, Zajęcia odbywają się w piątki o szesnastej trzydzieści, e, cyklicznie co, co tydzień. E, Jeżeli jesteście zainteresowani, no to e, zapraszam. Dzisiaj robiliśmy zajęcia pokazowe. Dzieci pierwszy raz zaznajomiły się ze, ze sposobem programowania, z tym, jak konstruujemy. Rodzice dowiedzieli się, w jaki sposób pracujemy. No i mieli okazję przetestować swoje konstrukcje i swoje umiejętności. Dodatkowo fajną rzeczą było to, że rodzice mieli okazję wspólnie z dziećmi pobudować takie konstrukcje, co niekoniecznie musi zdarzyć się na co dzień. Jak rasowi programiści zrobiliście bardzo krótki kod, mimo że układaliśmy tak naprawdę puzzle kolorowe. Jedna rzecz to jest to, co tutaj widzicie, tą klamrę, i to jest tak zwana pętla. Programiści używają pętli, żeby program powtarzał wielokrotnie jakąś czynność. I u was jest, działa tak, że za każdym razem jak zbliżycie rękę do tego czujnika, to silnik się uruchamia. Było tak? Było tak. Bardzo prosty program, ale jak widzicie, w czterdzieści minut zbudowaliśmy sobie fajny model i do tego jeszcze go zaprogramowaliśmy, a te, które będziemy budować później, będą jeszcze, jeszcze fajniejsze. Będą jeździć, będą latać i inne rzeczy robić i będziecie się tego się uczyć.